Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i dzisiaj mam coś dla Was naprawdę wyjątkowego, bo jest to zestaw nieotwarty, jak widać na załączonym obrazku, i jest to zestaw 1752, jest to łódka z rycerzem z roku 1996. No i co? I przejdźmy może do omówienia kartonika jak zwykle. Kartonik bardzo prosty, bo to były te zestawy za 10 zł do uzbierania. Było ich parę zawsze w każdym roku, aż do pewnego czasu. 96 rok to był naprawdę wspaniały rok w historii Lego, bo jeszcze mieliśmy zamki, własną serię Lego Space. Jeśli dobrze kojarzę, jeszcze były jakieś ostatki serii Paradisa, było City, także naprawdę bardzo dużo się działo. I był chyba też Time Cruisers, był jeszcze Western, także naprawdę to był wspaniały rok, bardzo miło go wspominam. A jeśli chodzi o dzisiejszego bohatera, to jest to seria Castle. A jeśli dobrze kojarzę, to jedna z ostatnich serii Castle, a na pewno jedna z ostatnich tych porządnych serii Castle, gdzie te zestawy były jeszcze jako tako wyglądające i można się nimi było bawić bez wydawania miliona gotówki. W tym roku też został wypuszczony jeden z najlepiej wyglądających zamków w historii Lego, zestaw 6090, który może kiedyś Wam pokażę, jak go kupię, jeśli mi się uda. No ale co, ale przejdźmy może w takim razie do omówienia samego zestawu. Nie ma tu za dużo do omówienia, bo mamy praktycznie tylko front, widzimy zachód słońca, jakąś rzekę, w ogóle bardzo fajnie zrobiona woda. I na tym tą małą łódeczkę z kuszami i tarczą, jest jeden wojownik. I zobaczcie, za 10 zł taki mały zestaw, a ile akcesoriów. A tutaj mieliśmy jakieś, że wskakuje do łodzi, ujęcie. Reszta boków nie jest zajęta żadnymi innymi grafikami, czyli mam tylko dwie grafiki z tej strony, ale z tyłu <laughs> mamy alternatywne budowle. Tak, w zestawie za 10 zł postarali się także o alternatywne budowle. Mamy jakiś tron a la króla, gdzie siedzi kusznik, i mamy jakąś barykadę, czy jakiś kawałek muru, z którego kusznik ostrzeliwuje pewnie kogoś. Także mimo iż ten zestaw ma tylko parę klocków na krzyż, postarali się o to, żeby były jakieś alternatywy. No dobra, to w takim razie ja go otwieram. Przy czym warto zauważyć, że otwarcie tego zestawu powoduje, że jego wartość maleje o jakieś 80%. No ale cóż, czego się nie robi, żeby pokazać fanom dawne zestawy Lego. Swoją drogą ciężko jest dostać pudełeczko tego zestawu, bo zazwyczaj on jest w polibagu i też nieźle kosztuje. No ale cóż, ale ja kupuję po to, żeby otwierać i budować, a nie po to, żeby stało i wyglądało. Nie spodziewam się, żeby tutaj był plakat, bo to jest za mały zestaw, ale może się zaskoczę. Dobra, trzeba to zrobić szybko i żeby nie uszkodzić kartonika.
Chyba mi się udało, ale jeszcze nie mów hop. Dobra, udało mi się nie uszkodzić kartonika. I mamy standardowo perforowany woreczek z klockami. Dwa klocki, które się zmieściły i instrukcję obsługi, która jest typową ulotką, broszurą. Nie ma tu za wiele do budowania, ale na odwrocie mamy prezentację zestawów Lego z tamtego okresu. Zobaczcie, jakie piękne mamy Paradisa, akurat latarnia morska w tym momencie, wyścigi z serii Racer. A naprawdę świetna seria, muszę ją uzbierać do końca kiedyś. Seria Exploriens, którą mam w 100%, seria Aquanauts, której niestety nie mam ani jednego zestawu. Seria Pirates, tu akurat Wielka Armada na tym obrazku, której też nie mam ani jednego zestawu. I seria Castle, to akurat most zwodzony, którą zamierzam zbierać i może w następnym roku mi się uda ją skompletować. No i co? No i przechodzimy w takim razie do budowania. Jeśli ktoś chce, to może pominąć ten krok. A ja jednak zostawię to tym, którzy lubią słuchać klikania klocków. Na początek ludzik, jak zwykle. Standardowy wojak, bez zbroi, za to z herbem rycerzy lwa. Wiadomo, wąsaty jegomość. Hełm w kolorze starym z szarym. Dajmy mu kuszę od razu. I tarczę. Przepiękna tarcza także z emblematem lwa w królewskiej koronie. No i tak się prezentuje nasz dzielny wojak. Muszę mu wyrównać. O, teraz lepiej. Standardowa figurka w tamtych czasach. Ale wojaków nigdy, nigdy dość, jeśli chce się mieć zamek. No i dobra, no i co? I składamy. Długo to nie będzie trwało, bo zestaw jest naprawdę prosty. Widać, że i słychać, że klocki są nieużywane, nie ma tu żadnych luzów, wszystko jest na ciasno. Nie chcą nawet wchodzić niektóre.
I dużo tu do budowania nie będzie, bo wystarczy tylko jeszcze dołożyć to. Tutaj kuszę. Muszę niestety mu odebrać uzbrojenie. I muszę mu dołożyć wiosła. No i tu mamy naszego wojaka, który powinien siedzieć z tyłu, żeby jakoś tam ogarnąć to. No i tak się prezentuje całość zestawu. Jest to łódka z kuszą, z kuszami, przepraszam bardzo. No i wojak. I to jest całość zestawu. I wtedy to wystarczało, żeby się bawić godzinami. Można to było jeszcze przebudowywać, zresztą jak macie pokazane w alternatywnych budowlach, a można jeszcze to było połączyć z innymi zestawami, także dawało dużo frajdy. Zresztą sam wojak już z kuszą stanowił wiele i wystarczyło go jeszcze jeden zestaw i już można było jakiś mini zamek budować, także bardzo fajne czasy. Było prościej, ale zabawniej. Jestem ciekaw, jak on to obsługiwał jednocześnie wiosłując, także musiał chyba stanąć, żeby to jakoś tam obsługiwać i przeładowanie kuszy też chyba nie było zbyt przyjemne w takim momencie. No ale cóż, liczy się pomysł, nie? A dajcie znać, jeśli mieliście ten zestaw. Ja na dzisiaj kończę, bo już w sumie nie mam co omawiać, jeśli chodzi o ten zestaw, bo jest on tak prosty, że właściwie nie ma co tu wymyślać dalej. I jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli macie jakieś wspomnienia, to chętnie poczytam w komentarzu odnośnie tego zestawu. I co? I do następnej recenzji. Trzymajcie się i cześć!